Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku projektu Słowo. Dzisiejsza Ewangelia to Ewangelia według świętego Marka, rozdział 3, wersety od 7 do 12. Dzisiejsza Ewangelia jest o tym, jak Jezus wraz ze swoimi uczniami wyruszyli w stronę jeziora. Za Jezusem poszedł duży tłum ludzi i słyszeli o tym wszystkim, jak Jezus uzdrawia i pomaga. Słyszeli o łasce Jezusa, to chcieli chociaż spojrzeć na Jezusa, chcieli Go dotknąć. Chcieli właśnie doświadczyć tej łaski uzdrowienia. Jednak Jezus nie chciał uzdrawiać w sposób, gdzie właśnie za to, że pomoże komuś, dostanie coś w nagrodę, za to, że będzie sławny, w jakiś tam sposób znany, gdzie będzie dostawał wynagrodzenie za to, że komuś pomoże. Jezus właśnie uzdrawia nas po to, żebyśmy my byli szczęśliwi. Dla Niego najważniejsze jest nasze serce, żebyśmy mieli czyste serce. Nasza miłość jest dla Niego najważniejsza i to, żebyśmy byli tacy radośni, uśmiechnięci, to jest dla Jezusa najważniejsze. Jemu nie zależy na tym, aby uzdrawiać innych po to, aby każdy uważał Go za najlepszego Boga, który każdemu pomaga i za to ludzie będą właśnie Go tak wielbili w sposób, że On ma za to coś dostać. Jezus właśnie nie chce, żeby tak było. On uzdrawia dla naszej miłości, dla czystego serca, dla naszego dobra, a nie po to, aby mieć coś z tego, mieć jakieś wynagrodzenie. On chce, żeby to wszystko, co dostajemy od Niego, było też wykorzystane w dobry sposób, ale to nie jest dla Niego najważniejsze, bo Jemu właśnie najbardziej zależy na sercu i na naszym szczęściu. Tak samo jest w naszym życiu, abyśmy starali się i pamiętali o tym, że Jezus nas kocha i my jesteśmy Jego dziećmi, więc starajmy się też w jakiś sposób od nauk Jezusa brać przykład, więc jeżeli pomagamy komuś, to nie starajmy się robić tego, aby coś z tego dostać. Starajmy się, żeby ta pomoc była z naszego serca, z naszej miłości i pomocy.
Też pamiętaj o tym, żeby komuś pomóc z rodziny, z przyjaciół. Mam też dla Ciebie takie zadanie, abyś zbliżył się do Boga i znalazł czas dla Niego, chociaż na 5 minut dzisiaj, żebyś poszedł do rodziny albo znajomych i zapytał się, w czym pomóc. Na przykład pomóc rodzicom w sprzątaniu, mamie w gotowaniu albo przyjaciołom w jakiejś trudnej sprawie, żeby porozmawiać z nimi. No i właśnie wtedy jeszcze nasze samopoczucie, kiedy właśnie wiemy, że ta pomoc jest właśnie od naszego serca, od nas, bez żadnego wynagrodzenia specjalnego, to właśnie nasze samopoczucie będzie wtedy jeszcze lepsze i szczęśliwsze, radosne, więc o tym nie zapominaj. Dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Zachęcam Was do dania lajka, subskrypcji. Pa, pa!